Czy warto wydać 6000 zł na warsztaty biznesowe? Cześć, jestem Krystian, przedsiębiorca z ponad 11-letnim doświadczeniem i ten odcinek będzie poświęcony wyjazdowi do Wiednia na Founders Camp. Postaram się Ci powiedzieć, czy ten wyjazd jest dla Ciebie i czy warto zainwestować aż 6000 zł na weekend z innymi founderami.
Ile?
Nie mamy na co czekać, lecimy. Zacznijmy od samego początku, czyli od tego, czym w ogóle jest wyjazd Founders Camp. A żeby to zrozumieć, warto powiedzieć, kim w ogóle jest founder w organizacji. Founder jest to osoba, która tą organizację założyła i podejmuje kluczowe decyzje w niej. Więc jest to wyjazd dla ludzi, którzy otworzyli biznesy i podejmują kluczowe decyzje w tych biznesach. I jeżeli chodzi o założenia tego projektu, no to jak wejdziemy sobie na stronę internetową, to zobaczymy, że główne założenia to to, żeby się czegoś nowego dowiedzieć, powiększyć swój network, czyli poznać innych przedsiębiorców i odpocząć. Więc pierwsze pytanie, które tutaj się nasuwa, to jest to, czy jeżeli jesteś founderem, to będzie to wyjazd dla ciebie. I tutaj powiem stanowczo nie, nie każda osoba odnajdzie się na tym wyjeździe i nie dla każdej osoby ten wyjazd jest. Natomiast jeżeli interesuje cię, czy będzie on dobry dla ciebie, oglądaj to wideo do końca, postaram się odpowiedzieć na to pytanie. Skoro powiedzieliśmy już sobie, czym jest Founders Camp, teraz pora na trochę szczegółów. Czyli Founders Camp był organizowany w Wiedniu w maju 2023 roku. Wyjechało tam około 20 przedsiębiorców, około 20 founderów. Było 4 prelegentów, którzy prowadzili warsztaty przez 2 dni, a raczej 3 dni, bo w niedzielę też były jakieś warsztaty. Po co jest organizowany ten wyjazd? Według strony internetowej chodzi tam o to, żeby się czegoś nowego nauczyć. I tak, są tam organizowane warsztaty dla founderów, które są prowadzone przez innych founderów. Najczęściej są to osoby, które mają duże doświadczenie biznesowe, prowadzą duże organizacje i mogą podzielić się swoją wiedzą. Przed każdym takim wyjazdem możesz wejść na stronę internetową i zobaczyć, kto będzie prelegentem podczas tych warsztatów i możesz przygotować się do tego w ten sposób, że po prostu przygotujesz sobie pytania do tej osoby, które będziesz chciał zadać podczas samego eventu. Natomiast niestety, ale w wielu przypadkach to nie jest tak, że jedzie się tam po to, żeby uczestniczyć w tych warsztatach. One oczywiście są bardzo wartościowe, natomiast uważam, że większość ludzi, która tam przyjeżdża, przyjeżdża po coś zupełnie innego. Więc jeżeli nie po wiedzę, to po co się tam przyjeżdża? Otóż mogę powiedzieć z mojej perspektywy, że ja przyjeżdżam tam po to, żeby poznać nowych przedsiębiorców, dlatego że nie powiedziałem tego wcześniej, ale był już to mój 5. wyjazd na Founders Camp. Byłem na 3 wyjazdach w Polsce i na 2 wyjazdach zagranicznych. Wiedeń był właśnie tym drugim wyjazdem i to był mój 5. Founders Camp. I z mojej perspektywy wygląda to w ten sposób, że warsztaty są dla mnie wartościowe, natomiast nie są głównym czynnikiem, dlaczego podejmuję decyzję, że tam jadę. Jadę tam głównie po to, żeby spotkać się z osobami w poprzednich edycjach, ale również poznać nowe osoby, które przyjeżdżają po raz pierwszy. I na tym wyjeździe też było sporo osób, które już uczestniczyły w Founders Campie wcześniej, I było kilka osób, które po prostu zaczęły dołączać do tej społeczności. Jest to społeczność stosunkowo nieduża, dlatego że takie wyjazdy organizowane są zazwyczaj dla 20, 20 kilku przedsiębiorców, więc to nie jest tak, że jest to duży event, na którym nie będziesz w stanie poznać wszystkich. Jest to tak zorganizowane, żebyś mógł z każdym porozmawiać, z każdym spędzić trochę czasu. Moje oczekiwania zawsze przed tym wyjazdem są takie, że po prostu chcę z tymi ludźmi spędzić właśnie ten czas i chcę trochę porozkminiać biznesowo, dlatego że bardzo rzadko zdarza się, że masz takie 2 dni, czy też 3 dni na to, żeby po prostu z kimś na spokojnie usiąść i porozmawiać i często porozmawiać w różnych okolicznościach, bo tutaj, tak jak wspomniałem wcześniej, warsztaty to jest tylko i wyłącznie jeden z elementów. Często jest tak, że po prostu wychodzisz z tymi ludźmi na obiad, na piwo, co bardzo ważne, wieczorami wychodzisz z nimi na imprezy. I w ten sposób możesz zbudować dużo lepsze relacje, ale również możesz prowadzić dużo ciekawsze rozmowy, ponieważ to, co dzieje się na warsztatach, możesz później omówić właśnie w takich nieformalnych spotkaniach wieczornych, gdzie jest troszeczkę ciekawiej, dlatego że wiele osób angażuje się wtedy w taką rozmowę i możesz dużo więcej z niej wyciągnąć. I to jest właśnie powód, przez który ja wyjeżdżam na Founders Campy. I muszę Ci się w tym momencie przyznać, że listę prelegentów poznałem dopiero w hotelu w Wiedniu, dlatego że dużo większą wartością było dla mnie to, że po prostu będę mógł spędzić czas ze znajomymi przedsiębiorcami, ale też ufam Michałowi, że te osoby, które będą prowadzić prelekcje, będą osobami, które przyniosą mi wartość, więc to też nie jest tak, że po prostu nastawiałem się tylko i wyłącznie na te spotkania ze znajomymi, nastawiałem się również na warsztaty, jednak nie były one dla mnie najważniejsze. Przyszła właśnie pora, żeby odpowiedzieć na pytanie z początku tego odcinka, czyli dla kogo jest to wyjazd i kto będzie mieć największą wartość z wydania 6000 zł za weekend, bo nie ukrywajmy, że nie jest to najniższa kwota. Jest to na pewno wyjazd dla ludzi, którzy są samotni w swoim byciu przedsiębiorcą i którzy szukają środowiska, gdzie będą mogli rozmawiać na temat biznesu w taki sposób otwarty, będą mogli mówić o swoich sukcesach, ale również o swoich porażkach albo o swoich problemach aktualnych, ich chęci, ich rozwiązania. I jest to właśnie wyjazd dla takich ludzi, którzy tego właśnie oczekują. Na pewno nie odnajdą się tam osoby, które chcą pójść tylko i wyłącznie na warsztat, a później wrócić do hotelu, dlatego że cały Founders to jest właśnie ten kontakt z tymi innymi przedsiębiorcami i jeżeli ktoś przyjedzie tylko po to, żeby uczestniczyć w warsztatach, no to wyniesie z tego wyjazdu może 30-35%, bo cała reszta dzieje się właśnie poza salą szkoleniową. Więc podsumowując, chodzi o to, że przyjeżdżają tam fajne osoby i to jest największa wartość tego wyjazdu. To, co mi się nie podoba i na co narzekam w sposób oficjalny również podczas wyjazdów, to jest to, że pomimo tego, że no cena nie jest najniższa, No to hotele mogłyby być dużo wyższej jakości, dlatego że czy na wyjeździe właśnie do Budapesztu, czy na wyjeździe do Wiednia, ten hotel był w takim standardzie, powiedzmy, że średnim. Do tego wielką pomyłką moim zdaniem jest to, że w jednym miejscu mieliśmy hotel i spaliśmy, a do drugiego miejsca musieliśmy iść każdego dnia, żeby uczestniczyć w warsztatach i dla mnie jest to całkowita pomyłka. Mówiłem o tym Michałowi i mówię tutaj o tym wideo. Mam nadzieję, że będzie miało to wpływ na to, że Michał po prostu następnym razem troszeczkę inaczej to zorganizuje. Jeżeli chodzi o całą resztę, tak jak wspomniałem, mega dobre miejsce, mega dobre środowisko do rozkmin biznesowych i uważam, że to jest największa wartość. Podsumowując, moim zdaniem jest to wyjazd dla ekstrawertyków, którzy cenią sobie kontakt z innymi przedsiębiorcami, chcą trochę pokminić na temat swojego biznesu, chcą zbudować relacje, które w późniejszym czasie mogą przenieść się na robienie biznesu, na zarobienie pieniędzy i na pewno inwestycja 6000 zł, przynajmniej na tej edycji tyle kosztowało, jest dobrą inwestycją właśnie dla takich ludzi, dlatego że w perspektywie 6 czy 12 miesięcy na pewno na tym zarobisz. Natomiast jeżeli jesteś osobą, która chce tam przyjechać po prostu posiedzieć na sali, uważam, że nie jest to wyjazd dla Ciebie i znajdziesz inne wyjazdy, które dadzą Ci więcej wartości. Na ten moment dziękuję Ci serdecznie za uwagę. Mam nadzieję, że ten materiał jest dla Ciebie pomocny, pomoże podjąć Ci decyzję w przyszłości. Przypominam, że tutaj możesz znaleźć moją recenzję Święta Kapitalizmu, możesz też znaleźć recenzję NSM-u, więc na kanale jest więcej tego typu materiałów. Ja zapraszam Cię oczywiście do moich mediów społecznościowych, na Instagrama, na LinkedIn i co? Do zobaczenia już wkrótce. Cześć!